Poinsecja, czyli roślina, którą na pewno znasz, ale czy na pewno wszystko o niej wiesz? Dzisiaj Ci opowiem o najważniejszych informacjach, jakie musisz wiedzieć, zanim kupisz i weźmiesz do domu Gwiazdę Betlejemską. Gwiazda betlejemska to bylina niestety jednoroczna, ale to nie znaczy, że po Sylwestrze nie przestaje upiększać naszego domu. Jest to roślina, która nawet po Sylwestrze pięknie się przebarwia i nadal fajnie wygląda w domu, natomiast bierzmy pod uwagę to, że nie jest to roślina, która będzie cieszyć oko wiele lat. Co brać pod uwagę przy zakupie takiej gwiazdy betlejemskiej? Przede wszystkim przebarwienia wszelkie na liściach. Sprawdźmy, czy wszystkie liście są zdrowe, czy nie mają dziwnych przebarwień czy uszkodzeń. Samo wybarwienie rośliny też jest stosunkowo ważne. Jeżeli roślina będzie słabo wybarwiona, to znaczy, że stała prawdopodobnie w dosyć cienistym miejscu i zajmie trochę czasu, zanim uzyskamy odpowiednio intensywny kolor, na którym przecież nam zależy. Wymagania, jakie musimy zapewnić takiej gwieździe betlejemskiej, to przede wszystkim odpowiednie światło, nie za mocne, nie za słabe. Najlepiej postawić je w słonecznym miejscu, ale nie na południowej ścianie naszego domu, ponieważ tam może się troszeczkę przypiekać. Ważne jest również utrzymanie ciągle wilgotnej gleby, ponieważ ta roślina, jeśli o niej zapomnimy, lubi się przesuszyć. Poza tym roślina żyje dosyć krótko, więc tutaj nie obchodzi nas przycinanie czy nawożenie. Aby roślina jak najdłużej wytrwała, jak najdłużej cieszyła oko po gwiazdce, warto trzymać ją z daleka od przeciągów i zimnych wiatrów. Z drugiej strony stawianie gwiazdy betlejemskiej przy grzejniku czy kominku też nie jest zbyt dobrym pomysłem. Jeśli już niestety zaopatrzysz się w gwiazdę betlejemską, która jest słabo wybarwiona, kupiłeś ją na przecenie albo po prostu nie zwróciłeś na to uwagi, warto, abyś mimo wszystko kupił jakiś nawóz z potasem. Prawdopodobnie pomoże ona się szybciej wybarwić roślinie. Ciekawostka, jaką mogę Wam opowiedzieć, to jest to, że to wszystko, co ozdobne, czyli tutaj czerwone, białe kolory, to nie są kwiaty, są to liście. Kwiaty są tutaj takimi malutkimi, ledwo widocznymi kuleczkami i roślina po prostu nie wytworzyła płatków, żeby przyciągać owady, żeby je zapylały. Stwierdziła, że w sumie po co jej płatki kwiatowe, skoro ma duże liście i woli je sobie przybarwiać. Szczerze mówiąc, jest bardzo mało roślin, które takie coś potrafią, więc jest to naprawdę ewenement wśród roślin. Kolorowe liście oczywiście możemy przycinać i wstawiać do wazonu z jakimiś bukietami na święta. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania odnośnie uprawy gwiazdy betlejemskiej lub jakiejkolwiek innej rośliny, Napisz to w komentarzu i zasubskrybuj, żeby nie przegapić innych naszych odcinków. Zajrzyj też na nasze inne social media, które znajdziesz w opisie, bo na przykład na TikToka codziennie dodajemy nowy film. Gdy wejdziesz na naszą stronę internetową, możesz zapisać się na naszego newslettera, gdzie co tydzień dajemy dużą dawkę wiedzy o konkretnej roślinie. Nie pozostało mi nic innego, jak podziękować Ci za obejrzenie tego filmu i życzyć powodzenia z przygotowaniami do Świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego najlepszego, cześć!